Pewnie boisz się zrobić ciasto, bo myślisz, że wyjdzie Ci zakalec. Po tym odcinku zmienisz zdanie. Siemanko, witam, dzień dobry w kolejnej nutce smaku, w której przygotujemy proste ciasto z porzeczkami, czyli kolejny odcinek na kanale z serii Jak zrobić proste ciasto. Gdyż wcześniej nagrałem odcinek z ciastem rabarbarowym i jeśli go nie widziałeś, to zapraszam Cię do opisu, a tam znajdziesz playlistę właśnie z serii Jak zrobić proste ciasto. No a jeśli lubisz desery w formie ciasta i nie tylko, i nie tylko desery, to zapraszam Cię do subskrypcji i będziesz wtedy na bieżąco. Żaden pyszny odcinek na pewno Cię nie opuści. A, no właśnie, playlista z wszystkimi deserami, które do tej pory nagrałem, również będzie w opisie. Dobra, przechodzimy już do ciasta porzeczkowego. Będzie to puszyste, jogurtowe ciasto wypełnione czerwonymi porzeczkami o słodkim smaku z dodatkiem kwaśności. Mamy tu odpowiednie proporcje właśnie tych walorów smakowych, czego efektem jest puszyste i pyszne ciasto. Zresztą, jak go upieczecie, sami się o tym przekonacie. A oto cała, dokładna lista składników. Rozpoczynamy od przesiania mąki z proszkiem do pieczenia. I oba te składniki mieszamy. Czas na porzeczki. Wrzucam je do naszej mieszanki. Dwiema łyżkami mąki posypujemy porzeczki i potrząsamy. Następny krok to zmiksowanie, a właściwie ubijanie jajek z cukrem zwykłym i wanilinowym. Teraz do naszej mikstury jajek i cukrów dodajemy jogurt oraz olej. I wszystkie składniki mieszamy. Przełożyłem mieszankę jaj, cukrów, oleju i jogurtu do większej miski, dzięki czemu będzie mi łatwiej w wymieszaniu tego z porzeczkami i mąką. Teraz przygotowuję formę do ciasta, którą smaruję masłem. Gdy już to zrobiłem, wypełniam naszą formę ciastem. I szpatułką wyrównujemy. I tak przygotowane ciasto wkładam do rozgrzanego piekarnika. Ciasto już ostygło, piekarnik był rozgrzany do 200 stopni, piekłem je 35 minut, grzałka góra-dół. To już zależy od Was, ja sobie akurat posypię to ciasto cukrem pudrem.
Nawet jeśli ciasto Wam nie wyjdzie, nie przejmujcie się, mnie też nie raz nie wychodziło. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zostawić komentarz, nie zapomnieć o subskrypcji i widzimy się w kolejnym pysznym odcinku Nutki Smaku. Cześć!